Siemaneczko, z tej strony Krysto i witam was w kolejnym odcinku z GTA Online na moim kanale. I dzisiaj kontynuujemy przygotowania do wielkiego rajdu, czy tam też napadu na Cluckin' Bella, widzowie. Ale zanim przejdziemy do odcinka, to kliknijcie w ten sam czerwony przycisk subskrybuj, który widzicie na ekranie, ale tam poniżej, żeby nie przegapić kolejnych misji z tego DLC. A jeżeli chcecie, żeby pojawiało się więcej GTA Online na tym kanale, to strzelcie łapę w górę, a zmotywujecie mnie tym do nagrywania kolejnych odcinków. Jeszcze chciałem was, widzowie, najmocniej przeprosić za to, że nie było odcinka w ostatnią środę, ale no niestety czymś się zatrułem i nie byłem w stanie nagrać tego materiału dla was, a tym bardziej go zmontować. Jeszcze w dodatku złapałem jakiejś kontuzji stopy, przez co no aktualnie siedzę i boli mnie ta stopa, ale staram się dla was nagrać przynajmniej ten odcinek na sobotę. Dzisiaj mamy piątek, więc mam nadzieję, że do jutra się z montażem wyrobię. Oby, a jeżeli nie, no to ten odcinek się pojawi z opóźnieniem, ale mam nadzieję, że nie pojawi się jednak z opóźnieniem. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie, no ale już przejdźmy do gry. Dobra widzowie, jak widzicie, jestem już pod tym komisariatem u Vincenta i jak wszystko dobrze pójdzie, to nie skończymy jak ten gość tutaj na billboardzie. Obyśmy tak dzisiaj nie skończyli. Dobra widzowie, w takim razie już wsiadam do swojego nowo zakupionego auta, czyli do Kometa S2 oczywiście. Czyli to jest chyba Porszak w prawdziwym życiu, no wygląda mi to na Porsche, więc najprawdopodobniej 911, ale mogę się mylić, możecie mnie oczywiście poprawić w komentarzu. No i sprawdźmy, co dzisiaj nam Vincent ma do zaoferowania.
We have some important yet enjoyable decisions to make. On the one hand, you need to acquire your preferred weapons and gear. On the other, you need to acquire your getaway vehicle. We'll need to steal both. These can't be traced back to us. Where would you like to start?
Przygotowanie, ukryta broń. Okej, takie mamy przygotowanie, więc sobie je odpalmy i zobaczmy, na czym to polega. Ukryta broń. O co może chodzić? Karabinek wersja druga oczywiście, cała amunicja. Chwila, chwila, chwila. A gdzie jest poziom trudności? Bo ostatnio pamiętam, że ustawiałem poziom trudności i powinien tutaj być, ale go nie ma. A no tak, przecież Rockstar coś tam naprawił, dodaje, jakby usuwając poziom trudności, bo ten poziom trudności trudny i łatwy po prostu nic nie wnosiły do tych misji. Coś tam takiego kojarzę, że pisali. No ale dobra, sesja zamknięta, no i rozpocznijmy. Tak, chcę grać w pojedynkę. Okej. Mamy na sobie torbę. No i ruszajmy w takim razie. Tylko pytanie teraz gdzie?
Stand by for your target locations.
Wysyła mi namiary.
I'm sending you surveillance images of the gangs we're hitting. Get a good look.
Broń i sprzęt można ukraść trzem różnym gangom. Skradzione wyposażenie będzie mogło zostać użyte podczas nalotu na farmę Cluckin' Bell. Okej, obczajmy sobie, jakie to są bronie.
To us.
Bo mamy ukraść bronie, prawda? Nie samochody, tylko bronie. No mamy jakichś tutaj gangusów typowych. Mamy jakichś mechaniaków gangusów. No i mamy wojsko z tego co widzę. Ja pierniczę.
I've sent you the coordinates of some appropriate Targets. You don't need to hit them all. My advice is to investigate your options. Determine which gang is gonna have a loadout that suits your preferences and prioritize accordingly.
Okej.
As I was saying earlier, we need weapons and we need equipment.
No jeszcze ma coś do powiedzenia nam.
That's armor and masks. We don't want anyone at the Cluckin' Bell factory catching a glimpse of your memorable face.
Dobra widzowie, no to mamy A, B i C, które się znajduje na lotnisku. Dobra, powiem wam tak. Mamy tutaj takie różne nagrody i jedną z nich jest ukradnij każdy rodzaj uzbrojenia i sprzętu podczas jednego podejścia do misji Ukryta broń. Czyli po prostu no musimy wszystkie te ukraść niezależnie od tego, co ja bym chciał. No i ciekawe, czy wszystkie będziemy mieli, czy po prostu będziemy musieli sobie wybrać. Chyba będziemy musieli sobie wybrać. No to w takim razie widzowie, pojedźmy najpierw do A, później do B, a później do C, no i na koniec wybiorę, jaka to ma być broń, a z jaką raczej będzie mi się najlepiej grało. Więc widzowie, wydaje mi się, że te 2 km to po prostu pominę, albo nie. Widzowie, najpierw chcę wam pokazać to autko. Może i znacie, może i nie. Ja pierniczę. Myślałem, że uniknę wypadku, ale jednak nie. Fajnie lata, tylko nie podoba mi się to, że z tyłu mu się otwiera ten spoiler. To mi się troszeczkę nie podoba, bo chciałem zamontować taki fajny spoiler, ale pomyślałem sobie, że jeżeli to się z tyłu otwiera i ten spoiler jest zamontowany, to tak dziwnie to wygląda, więc pomyślałem, że po prostu zostawię ten podstawowy. No ale autko fajnie wygląda, ma mało modyfikacji do tuningu, naprawdę bardzo mało, bo to jest cabrio. Z tego co wiem, to auto, które nie jest cabrio, po prostu posiada.
Ocean of felons we have here in southern San Andreas.
Sorry gościu. Posiada więcej modyfikacji. Tutaj już się do nas jeden typ pruje.
As the other targets on our list,
<laughs> Skapnął się, że celuję mu w łeb.
serious trouble.
Dobra.
Be careful.
Wy jak chcecie, czytajcie dialogi, ja ich na razie nie będę czytał, bo chcę ich wszystkich wyeliminować. Dobra. Nie wiem, czy to, że dach otworzyłem, to jest najlepszy pomysł. Wydaje mi się, że nie. Dostajesz łeb, dostajesz łeb, dostajesz w łeb, dostajesz w łeb, prawie.
Prepare to execute evasive
Ty dostajesz na pewno w łeb. A ty coś tu ukryłeś za śmietnikiem? No wiem, że jesteś śmieciem, ale żeby aż tak to pokazywać, gościu, bez przesady. Dobra, leżysz. A ty co tutaj celujesz? Wszystkich mamy załatwionych. Mamy auta, mamy do niego wsiąść, mamy odjechać stąd? Ukradnij zestaw broni i sprzętu. Nie mogę odjechać, a mogę bagażnik otworzyć. Okej, to jest ciekawe. Chciałem najpierw po nich zebrać sobie amunicję i kasę, ale jak już mi to zaproponowało otwarcie bagażnika, no to spoko.
There should be both weapons and gear at these locations.
No i tutaj mamy broń. Zabierz, nie przeczytam, co tam się znajduje. Ajajaj.
You're making commendable progress. Once we grab weapons and gear,
Zdobyto nowe uzbrojenie. Przytrzymaj Tab, aby wyświetlić menu broni i naciśnij spację, aby zmienić uzbrojenie.
once you're satisfied, I strongly advise that you move
Przytrzymałem Tab, nie działa. Więc lećmy teraz do skrytki, czyli najpierw muszę odłożyć. Już te gangusy do mnie celują. Exp, dobra. Zabiję ich.
NPC mi ich właśnie zabił, widzieliście to? NPC mi zabił moich oponentów na RP. Ło, dobra, ja już ich nie zabijam, za dużo ich się respi. Ja po prostu pojadę do skrytki, no i widzimy się przy punkcie B. No widzowie, ja już się znajduję prawie że na miejscu, ale dalej mnie te gangusy gonią. I tu jest jeszcze napisane, żebym napisał do Vincenta i zatwierdził wybór wyposażenia, ale ja robię nagrodę aktualnie, chcę zdobyć te dodatkowe RP i tą po prostu nagrodę, żeby nie musieć z tego powtarzać drugi raz. Jakby żeby tej nagrody nie robić, później już drugi raz specjalnie jeździć. Wolę to zrobić już na odcinku, żeby wam wszystko te też przy okazji pokazać, jakie są tu też wyposażenia. Tutaj mamy Sea Sharki z tego co widzę, czy tam po prostu jetski. Nie top mi się auto. Dobra, uniknąłem wody. Wsiadam sobie na te jetski, no i lecimy, widzowie, na jacht. A ci nadal we mnie nawalają. Im się to jeszcze nie znudziło. Kurde gnoju. Dobra, na cięcie nie musi być, bo już jesteśmy na miejscu. O, i tam przy okazji zginął i mam RP. O cholera! To jeszcze nie koniec, to oni od razu we mnie nawalają, nawet się nie mogą ze mną przywitać? No, wypadałoby się przywitać, no kultura wymaga, no ja nie będę tutaj, wiecie, oszukiwał czy coś. O tym będą. Leżysz i kwiczysz. O, no siema. No siemano. Co tu jeszcze? Chyba nie ma. Na górze widzę, że jeden się znajduje. A tutaj mam broń, czy muszę ją znaleźć? Dobra, mam. I to tyle? I mogę sobie sayonara zrobić? Nie, jeszcze na górze. A miało być tak pięknie. Dobra, wjeżdżamy im tutaj na górę. O kurde, ty, gość. Ej, tu jest... Nie, no to jest kuloodporna szyba, ja w to nie wierzę. Nie zabijecie mnie. Nie dzisiaj, nie dzisiaj. Jeszcze jakiś helikopter mamy. O fuck, jeszcze nie trafiłem. No to świetnie. Świetnym jestem strzelcem, naprawdę. Dobra. Jeszcze wyżej czy tutaj? Nie, chyba tutaj jest to wyposażenie. Giniesz, gościu. Jak oni się tu drą, co jest? Gdzie oni? Jeszcze mnie wyzywają. Aby wejść. Nie potrzebuję aktualnie wchodzić do jakichś pomieszczeń, do których nie potrzebuję. Nie mam wyposażenia, znaczy się. Gdzie jeszcze typ? Nie ma typa chyba, już więcej. Ten helikopter będzie mnie teraz prześladował przez całą rozgrywkę, no nie żartujcie sobie. Dobra, uciekamy. Teraz mi się to przyda. Teraz to wyjście mi się przydało. Tak, przydało się, dobra. Od razu sobie tutaj wyjdę i helikopter nie będzie we mnie nawalał. I tu nie ma typów, git. W ogóle czemu mam kastet w ręku? Baseballa mam jeszcze. Spierniczam stąd. Albo najpierw załatwię ten helikopter, bo... Buzarda. Bo jak dobrze pamiętacie, ci co są na tym kanale dłużej...
Moja postać właśnie postanowiła sobie popływać. Ale dobra, wracając, jeżeli jesteście dłużej na tym kanale, no to wiecie, jak ja nienawidzę helikopterów. Operacja Przewrót. Coś wam to mówi? Buzzard, kuźwa, nienawidzę buzzardów. Tam właśnie... Pierdzielaj. Tam właśnie mnie takie buzzardy atakowały, wkurzały i po prostu no wychodziłem z siebie. Jak pamiętam ten jeszcze odcinek, to macie w karcie. Jak nie pamiętam, no to poszukajcie, a znajdziecie. Jak to mawiają. Dobra, widzimy się już przy punkcie C, no chyba że w międzyczasie zginę, bo ten helikopter nie daje mi żyć i mnie tylko wytrąca z równowagi. Z równowagi na drodze i z równowagi psychicznej. Widzimy się na miejscu, tak jak w sumie zwykle. Widzowie, nowo zakupione auto, a aktualnie wygląda tak. Tak wygląda moje auto. Nowo zakupione, przypomnę, no i no już musiało zostać przeze mnie wzięte na akcję i... Rozwalone chciałem powiedzieć, ale teraz to doszczętnie. Dobra widzowie, nie ma co się przejmować, lecimy dalej. I przepraszam, jeżeli były przestery, bo krzyczałem aktualnie tutaj w niektórych momentach. Przepraszam was za to, ale nie kontroluję jeszcze tego mikrofonu. On raz daje głośniej, raz daje ciszej. Ja muszę go jakoś idealnie ustawić, ale tak jak mówię, teraz jest to nagrywane na szybko, ponieważ jutro wrzucam odcinek i muszę jutro z samego rana zacząć to montować, żeby się wyrobić na godzinę 19. Więc jeżeli się wyrobiłem, no to szapoba dla mnie, naprawdę. Bo ja lubię sobie pospać, nie będę oszukiwał. Hello. O nie, jednak nie hello, jak mi tak HP zabierasz, gościu. Ten w ogóle co skacze. Ty, małpo. I jeszcze ten helikopter mnie będzie prześladował. No ty sobie jaja robisz, gościu. Kurzyliście, rozdrażniliście lwa. Wypierniczaj. Przepraszam za przester, jeżeli taki był. Ja tutaj będę miał podgląd oczywiście na to wszystko. Wypierniczaj, gościu, kurde. A, mam jedno życie przynajmniej drużyny. No to nie muszę się martwić, że jak zginę, to wielka bieda będzie, bo nie będzie wielkiej biedy, ale wolę nie zginąć jednak. Czego tak nawalasz? Uspokój się, łysy. A, tego się nie da rozwalić. Okej, myślałem, że już jakąś amunicję lub pancerza tutaj sobie zabiorę. Tam hajs był, nie pamiętam już. A oni przez ścianę próbują coś zrobić. No to niech se próbują dalej. Ja tutaj chcę zabrać uzbrojenie. I widzowie, ten odcinek byłby naprawdę krótki, gdybym tylko jedno uzbrojenie zabrał i tyle, ale ten odcinek będzie dłuższy, bo tak jak już mówiłem, ja chcę mieć tutaj nagrodę zdobytą.
Nie ma ukrywania się przede mną. Leżycie. Wszyscy leżycie. Nie ma wstawania i nie ma tutaj strzelania we mnie. Kolejny się helikopter zrespił i we mnie zaczął nawalać przy okazji w samolot. On coś miał do tego samolotu. Jeszcze chciał go zbombardować. Przeze mnie, ale zbombardować. Jeszcze tam coś wybucha na dodatek. Dobra, ja stąd spierniczam, bo kolejny się zrespił. Widzowie, widzimy się już przy tej całej skrytce Vincenta. Dalej coś tam wybucha, co jest? Jeszcze we mnie strzelają na daleko. Czy to był ten Buzzard? Już nie wiem. Ale ten Buzzard... Jeszcze mnie wojsko goni, nie dość, że gang, to jeszcze Buzzard, to jeszcze wojsko. Świetnie się zapowiada ten odcinek. Jak dojadę w jednym kawałku i moje auto nie wybuchnie, a na takie wygląda, na szczęście tutaj jest bagażnik, a nie silnik. Ale wracając, jeżeli to auto nie wybuchnie i ja nie zginę podczas drogi, to będzie naprawdę cud. Ale to auto jest w miarę szybkie, może nie najszybsze, ale w miarę szybkie, więc no ja tak naprawdę od Buzzarda to uciekam, a ich to sobie na spokojnie omijam. Widzimy się jak zwykle na miejscu. Wjeżdżam tutaj bokiem, boom, parkuję sobie krzywo, bo krzywo, ale parkuję, dobra, lecimy. Już mnie przestali gonić widzowie, oni tutaj mają jakiś zakaz wstępu, więc my sobie wjeżdżamy, odstawiamy. No i teraz pytanie, który sprzęt wybieramy?
To hit the factory. Send me a text with the equipment you want to use, and I'll stash the spares.
Mam dać mu SMS-em. To tak widzowie, zastanówmy się. Broń i sprzęt mamy do wybrania. To tak, gang ma jakieś tam karabiny, pistolety i tak dalej. Ten drugi gang na jachcie, nie wiem, to bardziej wyglądało mi na jakąś mafię. Mogą mieć dobre bronie, bo byli bogaci, ale wydaje mi się, że broń najlepszą ma wojsko. KM, pistolet przeciwpancerny, strzelba bojowa, granaty. Strzelba bojowa. Wiem, że ten napad da się zrobić na głośno lub na cicho, więc lepiej jest coś wziąć z tłumikiem, na przykład pistolet. Uzbrojenie profesjonalistów, ciężki karabin taktyczny SMG, ciężka strzelba rurobomby, Amara Bunda Grant, tak się nazywa broń tego jakiegoś tam gangu, karabin kompaktowy, pistolet bojowy, mini SMG, łom, koktajle Mołotowa. Karabin kompaktowy może nie być za dobry, pistolet bojowy, jeżeli ma tłumik, to fajnie, jeżeli nie ma tłumika, to do dupy w sumie. Na pewno nie ciężka strzelba, strzelba bojowa też nie pasuje tutaj w ogóle, ale wojsko ma pistolet przeciwpancerny i on może być już z tłumikiem, więc wybierzmy wojsko.
Consider it done.
Będzie załatwione, dobrze, dziękuję Vincent. A tutaj to co mamy? Lekki pancerz, niewielkie ograniczenie kondycji. Średni pancerz, średnie ograniczenie kondycji. No i wojsko, ciężka kamizelka, duże ograniczenie kondycji.
Wy tego nie widzicie. Teraz widzicie. Przepraszam was za to, ale teraz no widzicie, musiałem kamerę sobie przez chwilę wyłączyć. No to które wybieramy? Wydaje mi się, że duże ograniczenie kondycji, no po co nam w sumie? No w sumie jak robimy na cicho, no to kondycja by się przydała, więc profesjonaliści, średni pancerz, gdyby nas wykryli, no i średnie ograniczenie kondycji, żebyśmy mogli szybko spierniczyć stamtąd i szybko ukończyć misję. Więc profesjonaliści. Czy potwierdzamy? Potwierdzamy.
You have yet to disappoint.
Nie rozczarowujesz. Dziękuję, Vincent. Done. Done. Oczywiście, że done. Mamy zaliczone, widzowie. JP, które się nie liczy, 15. 3 i prawie pół tysiąca RP. Mało. Zawsze coś. Uuu, ładna miejscówka. T-shirty XXS, XXXL. Okej. Fajne tutaj mamy t-shirty. W ogóle co tu się znajduje? Fried Store. To w ogóle ma środek. Co jest, widzowie? No taki niedokładny, niewyraźny, ale ma środek. Oj, Vincent dzwoni.
Now that you've secured all the weapons and gear necessary to take on a Cluckin' Bell factory overrun by the cartel, we should discuss your means of escape.
Kolejna misja, sposób ucieczki. Czyli najprawdopodobniej kradzież aut. Ale widzicie wy to? Jakieś tu t-shirty w wielkich rozmiarówkach. No ale dobra widzowie, to chyba będziemy już kończyli odcinek. Odcinek może nie był jakiś najdłuższy, ale nie był też najkrótszy. Dlatego widzowie, no dobra widzowie, to by było na tyle. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. No i pamiętajcie, jeżeli wam się odcinek spodobał, to łapa w górę jest mile widziana pod tym odcinkiem. No i co? Kolejna misja, widzowie, u Vincenta to będzie już kradzież samochodów, tak jak on powiedział, trzeba będzie czymś uciec. No i mam nadzieję, że tamta misja będzie dłuższa. No i co widzowie, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnych materiałach. Siemaneczko i cześć!